Witajcie, 9:09, a zatem zgodnie z harmonogramem kolejna odsłona naszych porannych dyskusji sprzedażowych, pięknie nazwana Salespresso. Kawę mamy, ja dzisiaj jestem bez wody, ponieważ jest taka zasada, ja wiem, ale kawa nie wyklucza herbaty, zwłaszcza że kawa nie wyklucza wody i znowu <laughs> zrobiłem taką głupotę, nieelegancką bardzo, bo nie przedstawiłem ani siebie, Dariusz Milczarek, od milczenia, choć akurat nie będę milczał, ale właśnie gość, trochę gość, trochę nie gość, prawda?
To niedobrze, powinieneś się nawadniać. Wybaczam ci, Łukasz Grabowski.
Bo to już, ja wiem, ale umówmy się, że jesteś dzisiaj gościem, dobra?
Nie lubię, jak tak do mnie mówisz, ale dobrze, powiedzmy, na potrzeby tego programu, Dobrze.
A potem możemy się zamienić.
Będziesz mnie obsługiwał jak gościa?
Jeżeli to będzie związane tylko z tym, żeby zbudować w tobie takie poczucie, że jest miło, to tak.
Dobrze. No to bardzo, to poproszę.
Dobrze, słuchajcie, więc myśmy w uroczej naszej dyskusji trochę od takiego tematu, jakim był cel, stawianie celu, planowanie i właściwie jakby powiedziałbym trochę, nawet taki komentarz gdzieś jeden w tych mediach znalazłem, uciekliśmy z celu takiego operacyjnego na takie cele bardziej życiowe, bo właściwie taka puenta tej naszej rozmowy z wczoraj, może trochę zaskakująca w tej rozmowie, była taka, że jednak i ryzykowna bym powiedział jeszcze, że po pierwsze dobrze jest dobrze się zastanowić, czy miejsce, w którym jestem, to jest dla mnie dobre miejsce.
Planowanie.
Nawet już nie z wartościami bym tego nie łączył, to znaczy nie chodzi o to, czy ideologicznie to jest dobre miejsce, tylko że czy ja na pewno jako ten sprzedawca pracuję w takim obszarze, który lubię, że wymagane są ode mnie rzeczy, które ja tak naprawdę chcę robić i z czym się zgadzam. Jest jakim i nie muszę, no tak, ale albo w związku z tym jestem gotów to zrobić, nawet jak do końca nie lubię, ale idąc tym tropem naszej zasady, nie musisz lubić zimnych telefonów, musisz je po prostu robić.
Nie musisz ich lubić, ale się zgadzasz, tak. Tak.
No albo się przełamuje, albo się nie przełamuje. I pytanie jest, słuchaj, takie. Czy to jest bardzo ryzykowne myślenie, żeby się zastanowić, czy ja na pewno w tym miejscu chcę pracować? No bo wiesz, ludzie, wiesz...
Myślę, że każdy na różnym etapie swojej kariery musi sobie zadać takie pytanie. Dlaczego? Bo inaczej albo się będzie męczył, albo tak jak powiedziałeś, będzie w danej pracy, bo musi płacić rachunki i ani nie będzie efektywny i będzie tak pracował, nazwijmy to, od słupa do wieczora, czyli nie będzie miał żadnej wizji nawet swoich własnych celów, bo to, o czym ja chciałem mówić, bo rozmawialiśmy o celach, że
Tak.
Może być problem, jeżeli ty realizujesz te cele dla firmy albo dla swojego pracodawcy, no bo cię zatrudnił, bo ci płaci pensję, ale ta praca w zgodzie z własnym sobą jest to, że jeżeli przychodzisz do tej pracy, to tak naprawdę pamiętajmy, że trochę pracujesz dla siebie, że jesteś sprzedawcą i zgadzasz się na to, że duża część twojego wynagrodzenia jest uzależniona od twoich efektów, no to bądź świadom różnych też przeciwności, które cię będą spotykały, albo pewne aktywności, których niekoniecznie musisz lubić. Czyli jeżeli będzie to mimo wszystko w zgodzie z tobą, to to rób. Natomiast jeżeli się okaże, że tak naprawdę spróbowałeś tego, popracowałeś trochę i no nie jest to praca, nie wstajesz rano ze szczęściem tego, że znowu albo zdobędziesz jakiegoś klienta, albo coś sprzedasz, to może to być moment, w którym powinieneś zastanowić się nad zmianą swojej perspektywy i swojej pracy.
No dobra. Okej, to znaczy to jest oczywiście, wydaje mi się, długoterminowo wskazany punkt widzenia. To znaczy wydaje mi się, że nawet patrząc na swoje własne życie, okej, ja wszedłem taką drogą przedsiębiorcy, handlowca, który dba o swój własny kawałek poletka, który sobie stworzył, prawda? I to jest droga, którą ja kroczę, bo ona jest dla mnie związana z wolnością, z prawem do podejmowania decyzji takich, jakie chcę podejmować i tak dalej. Ale zdarzało mi się w życiu też raz jeden pracować jako pracownik najemny. Niezbyt długo wytrzymałem w relacji, ale nie, ale to właśnie to jest ten kamyczek, to znaczy, bo podjąłem ostatecznie decyzję, że tego nie chcę robić.
Pytanie dlaczego? Mhm.
Ale wydaje mi się tak, no oczywiście nie każdy z nas ma taką nie odwagę, ale możliwość po prostu wyboru, natomiast wydaje mi się, że długoterminowo musisz jednak albo łyknąć tą żabę i poczuć, że to jest twoje miejsce jakoś, albo po prostu jednak długoterminowo się wypalisz i będziesz robił błędy. Ale to idzie w moją stronę, czyli że musisz zadbać o to, żeby się dobrze czuć i komfortowo pracować.
Tak, ale ja jeszcze dodam, natomiast jeżeli zaczynasz jakąś drogę, to na pewno sprawdź. Czyli to nie jest tak, że jest sobie młody, ambitny człowiek, który ma jakieś wyobrażenie o zarabianiu dużych pieniędzy, o tym, że ta sprzedaż to jest pasmo samych sukcesów. Na pewno sprawdź. Czyli zanim przekreślisz, sprawdź. Czyli to nie jest tak, że nie powinieneś spróbować, ale jeżeli podejmiesz decyzję o tym, że na przykład dana, nie wiem, forma sprzedaży jest dla ciebie nieodpowiednia, to najpierw upewnij się, że tak jest.
Okej.
Bo czasami bywa tak, i ja jestem tego też żywym przykładem, że coś, co mi się wydawało, nie będzie mi szło albo nie będzie mi pasowało, Po jakiejś tam większej ilości prób okazało się nawet całkiem przyjemne.
Okej. No nie, to mówisz jeszcze o czymś takim, co też tutaj żeśmy kiedyś poruszali, mianowicie jestem gotów trochę poeksperymentować, jestem otwarty na nowe doświadczenia, nie mówię od razu nie, czyli nie mówię, słuchaj, nie skoczę stąd.
I
Okej, zanim taką decyzję podejmiesz, to stań na krawędzi, przyjrzyj się dokładnie, jak to wygląda, zrób jakiś ruch i wtedy dopiero zdecydujesz, czy to jest dla ciebie, czy jest nie dla ciebie. Czyli trochę na przestrzeni twojego życia zawodowego, ale nie tylko oczywiście, dobrze jest mieć odwagę, żeby pokroczyć trochę różnymi ścieżkami, nawet wtedy, kiedy mam poczucie, że to trochę wchodzi z butami w moją strefę komfortu.
brawo, mało. I teraz dotykasz trochę sedna problemu, bo wiesz, ile osób jak gdyby przechodzi przez te różne nasze projekty i moim największym problemem jest rzesza ludzi, którzy stawiają pierwsze kroki w sprzedaży albo w jakimś tam biznesie i nie podejmują, nie wychodzą z tej strefy własnego komfortu, szukając dookoła różnych wymówek albo powodów, dla którego coś im nie wyszło. Więc to jest rzecz, z którą się nie zgadzam.
No tak, ale to... Tak, ale my się boimy, no tak, ale my się boimy, dlaczego to robimy? Też żeśmy o tym rozmawiali już, bo my się po prostu trochę boimy porażek. Boimy się też tego, że wlezie nam to na samoocenę, prawda? Że gdzieś jakiś błąd, jakaś nieudana próba wpłynie na to, że ktoś nas skrytykuje, a to z kolei utwierdzi nas na przykład w tym, że jesteśmy w czymś kiepscy, w ogóle jesteśmy kiepscy. Wiesz, ludzie, trzeba sobie jasno powiedzieć, handel to jest ciągłe dostawanie po głowie. Czy jesteś świetnym handlowcem, czy nie jesteś świetnym handlowcem, to jednak więcej razy usłyszysz nie, niż usłyszysz tak.
I zgodnie z pierwszą zasadą Sandlera, zanim nauczysz się wygrywać, musisz się nauczyć przegrywać. Więc wchodząc do tej wody zwanej sprzedażą, musisz gdyby pogodzić się z tym, że tak będzie. I to jest dla mnie jeden z... Dlatego tak lubię zatrudniać sportowców. Bo sport, zwłaszcza dla młodych ludzi, jest idealną szkołą tego, że przegrywasz, że czasami są lepsi, że musisz się zaangażować, żeby coś osiągnąć. Dla mnie to jest idealny fundament pod pracę w sprzedaży.
No dobra, słuchajcie, będziemy dalej kontynuować naszą rozmowę. Trochę bym chciał, żebyśmy w następnym odcinku naszej rozmowy, mój drogi, spróbowali teraz troszkę zbudować jakiś pomysł dla takiego handlowca, który już podjął decyzję, że to jest jakoś jego miejsce, że jest gotów popróbować, nie zawsze mu się podoba, może nawet jest gotów i świadom tego, że porażki się zdarzają. W jaki sposób on ma pracować, żeby trochę poradzić sobie w przyszłości z potencjalnymi zagrożeniami, w tym niezrealizowanym celem. Do usłyszenia jutro.
Tak jest.